Bardzo dziękuję wszystkim za przybycie. Stowarzyszenie Solidarnia, Stowarzyszenie Studentów Rzeczpospolitej wzięło w patronat kwaterę 45N na cmentarzu Bródnowskim. Dziękuję również księdzu za przybycie i dołączenie do naszego spotkania oraz za odmówienie modlitwy na koniec spotkania. Wzywam majora Mariana Bernacika, pseudonim Orlik, dowódcę zgrupowania oddziałów partyzanckich WiN, zamordowanego przez komunistyczną bezpiekę. Wzywam Leona Dziubeckiego, pseudonim Profesor, ostatniego prezesa Krajowego Zarządu Głównego Stronnictwa Narodowego, który poniósł śmierć w więzieniu. Stańcie do apelu. Chwała bohaterom.
Ciebie wzywam, poruczniku Zygmuncie Kęska, pseudonim Świt, dowódca oddziału partyzanckiego WiN, zgrupowania Orlika, który zostanie zamordowany przez komunistyczną bezpiekę. Wzywam porucznika Konstantego Kociszewskiego, pseudonim Górka, komendanta obwodu Pułtusk-Loak, zamordowanego przez komunistyczną bezpiekę. Wzywam Ciebie, podporuczniku Tomaszu Marczewski, lekarzu oddziałów partyzanckich, redaktorze naczelny pisma podziemnego Alarm, który zostałeś zamordowany przez komunistyczną bezpiekę. Stańcie do apelu. Chwała bohaterom.
Jesteście na cmentarzu, który jest pierwszym cmentarzem warszawskim, który został wykorzystany do tajnych pochówków. Dotychczas, proszę Państwa, mogę Państwu powiedzieć, że od 44 do 56 tylko pochowano tutaj 220 osób, ale dotychczas ja znalazłem, a ile będzie więcej, nie wiem, bo przyjeżdżał czasem samochód i sypywał do grobu. Proszę Państwa, tutaj na tym cmentarzu leży największy morderca, jeden z największych morderców, naczelnik więzienia praskiego, który dla przyjemności strzelał. A wśród wykonywujących wyroki strzelaniu była kobieta, która była w ciąży. No ale to było 500 zł i pół litra wódki za głowę. Tak to się nazywało. Proszę Państwa, to co się działo, to tego trudno uwierzyć. Proszę Państwa, tutaj mamy pomnik. Jak staniecie tutaj, to będziecie stać na mogiłach. Dlaczego? Tu spoczywało 34 osoby. Trzy osoby zostały ekshumowane tajnie. Za to wszyscy by dostali co najmniej po 15 lat. To jak przenosili te ciała. Natomiast ci, co zostali, to Państwo chyba wiecie, że tu spoczywa słynny, jeden z najsłynniejszych dowódców zgrupowań partyzanckich. Orlik słynny.
Uczcijmy pamięć o nich, ale i o tych, których mogił jeszcze nie można wskazać rodzinom. Kościół Matka Nasza, gdy pamięta i czci, to się modli. Dlatego my modlimy się razem, jak wspomniałem, z żołnierzami. Miłosierny Boże, Ty dajesz odpoczynek duszom wiernych. Prosimy Cię, pobłogosław te miejsca pochówku i uwolnij od wszystkich grzechów dusze ciał tu złożonych, aby mogli razem ze świętymi bez końca radować się w Tobie.